Cześć! Mija, mija dwa miesiące, od kiedy kwitnie banan Kluai Roi Wi. Dzisiaj postawiłem drabinę koło niego. Już trochę mi się tutaj obluzowało miejsce, bo część sadzonek wynoszę na dwór. I można wejść po tej drabinie i z bliska zobaczyć owoce tego banana. Przy okazji obczyścić te owoce, bo są bardzo zaśmiecone resztkami kwiatków suchych już. Tutaj się nagrywa filmik, nie wiem, czy się nagra. Okaże się dopiero, jak wyłączę kamerkę, ale co można powiedzieć, to to, że to jest naprawdę ten banan. Kluai Roi Wi. Inaczej, inna jego nazwa Thousand Finger lub Chiliocarpa. Widać układ małych bananków wyprostowanych na boki. Co prawda nie spodziewam się, że ta cała kiść bananów urośnie tak jak na zdjęciach można znaleźć w internecie, prawie do samej ziemi. Ale już widać, że to jest ten banan. Na początku trochę zwątpiłem, bo pierwsze kiści bananów były takie długie, cieniutkie, jak jakieś dzikie. Dzika akuminata wytwarza podobne bananki, jak są niezapylone. Czyli tutaj taki, w takich warunkach moich. W naturze pewnie są trochę większe, ale niezapylone rosną takie właśnie malutkie. No ale kolejne kiście, nie wiem, tak, podzielone są na takie rączki kiście te bananki. Już są takie, jakie mają być. Teraz je oczyszczę ładnie tutaj z tych resztek. O, zostały pozostałości po płatkach, czubki takie po kwiatkach. Na każdym bananku małym jest kwiatek, który usycha.
No i dobrze jest to wszystko, te resztki pousuwać. Ładne bananki małe. Ciekawe, jak smakują te bananki. No, nazwa Thousand Finger właśnie bierze się od tego, że na całym takim owocostanie może być tysiąc bananków. No podejrzewam, że na takich dużych kiściach, jakie można zobaczyć w internecie, tych bananków jest nawet więcej niż tysiąc. No ale u mnie taka kiść nie urośnie, taka dorodna, dlatego że są warunki inne. A poza tym nie nawożę tych bananów jakoś fachowo. Praktycznie w ogóle sporadycznie tam coś dostaną, ale to bardzo rzadko. No jedynie co dostały kompost pod korzeń, jak były sadzone. I to wszystko. O. Tak, tak. Banan zakwitł. I teraz można mieć pewność, czy to jest naprawdę ten banan, czy nie. A widać, że to naprawdę ten, bo bananki są naprawdę bardzo, bardzo podobne do tych na zdjęciach. Układ tych bananków jest bardzo podobny do tych na zdjęciach w internecie. Także w tym wypadku wszystko gra. Banan, no, niecałe dwa miesiące temu był filmik nagrany, ale jeszcze raz powiem, no banan zakwitł na pniu około, około trzymetrowym. Nie jest jakiś wybitnie gruby. Są grubsze banany tutaj u mnie. Ale nie wiem czy... O, chyba będę musiał go... No, będę go musiał przywiązać. Chyba najlepiej przywiązać do rury, bo trochę się przechyla. Widać, jak pieniek się wygiął. No, trzeba to zrobić. No jest odrost jeden gruby zostawiony. Może jeszcze, może jeszcze w tym roku zakwitnie. No i oddzielonych mam w sumie trzy odrosty.
Jeden był oddzielony wcześniej, kilka tygodni, ale już jest sprzedany. Chyba będzie pakowany, może nawet dzisiaj, albo jutro, albo pojutrze. I tutaj chyba jeszcze te dwa są, ale one były oddzielone z tydzień temu. O, z dołu tak widać tego bananka. No teraz będzie kamerka mogła lepiej go nagrać, bo wcześniej był bardzo zaśmiecony tymi resztkami. Mam jeszcze gdzieś banany kupione pod nazwą, ten był kupiony pod nazwą Kluai Roi Wi, a mam jeszcze kupione pod nazwą Chiliocarpa i kupione pod nazwą Thousand Finger. Ale według opisów to są te same banany. Mają po prostu trzy nazwy. Nie jest to nic nadzwyczajnego, bo jeden banan potrafi mieć kilkanaście, a nawet niekiedy kilkadziesiąt różnych nazw, w zależności od e, e, miejsca, od kraju na przykład, od, od regionu jest różnie nazywany. I tak samo pod różną nazwą może trafić do sprzedaży. Ale banan, który zakwitł, który zaowocował, już daje nam pewność, że nikt sprzedając tego banana się nie pomylił, pisząc odmianę. No to mały bananek jak rośnie, no to wszystkie banany, większość bananków przynajmniej, jest bardzo podobnych do siebie. Różnią się widocznie dopiero owocami. Najbardziej tu owocami. Bo kwiaty też mają w większości bardzo podobne. O, dobra, i teraz tutaj jeszcze tworzy, jeszcze tworzy dalej niżej małe kistki. Tu miał jakiś kryzys, że stworzył takie, taką małą kistkę, małych bananek, może jeszcze urosną. Tutaj zaczął ponownie, najpierw były większe, później były takie malutkie, później znowu większe. No teraz tutaj też widać, że będą takie dorodniejsze. No i ciekawe, jak dalej pójdzie robota temu bananowi. Tutaj jeszcze następna, też dalej jest z banankami, czyli on cały czas jeszcze y, tworzy Tą swoją długą kiść bananów. No zobaczymy, kiedy on skończy to tworzyć. Mam nadzieję, że się nagrywa. Nie chcę tam teraz grzebać w tej kamerce. Mam, mam, albo zaraz zobaczę. Dobra, komisyjnie zobaczymy, czy to się, czy to działa, czy coś tam się świeci, czy baterie nie siadły. Bo nie zaglądałem do tej kamerki od kiedy podłączyłem ją, czyli ze dwa miesiące temu. O, coś gada. Jest. Tylko co tam widać? Muszę inaczej drabinę postawić. Chyba że tak. Czy widać tego banana? Moja ręka. Dobra. Poprawiłem kamerkę. Także na filmiku będzie lekki taki uskok. Ale wygląda na to, że wszystko się nagrywa. Podwiązałem kiść bananów, żeby za bardzo nie obciążało pieńka. No i czekamy dalej. Zobaczymy. Na razie.